Do dzieci dosyć nawet szybko, no bo to jest taka siła życia, że to jest taki jednak młody organizm, że jak im się przestanie po prostu ładować w nie jakieś tam toksyczne substancje, no to one szybciutko.
Szybko. Ale przepiszemy emolienty.
No emolienty, no to pochodzi to tak, prawda, ze starożytnych języków ta nazwa chodzi na to, żeby nawilżać, natłuszczać, tak?
No.
Więc w założeniu to jest dobre założenie, tak? Że mamy dostarczyć sobie wodę i na to natłuszczenie. Tylko teraz, czy samo to działanie zewnętrzne da nam ten efekt? No nie, no musimy tą
No widocznie nie daje, skoro nie wystarcza.
tak, musimy tą barierę od środka, czyli pomóc sobie jedzeniem oraz mądrą, dobrą suplementacją uzupełnić. Skoro tej skórze brakuje tych kwasów tłuszczowych, no to jedzmy te kwasy tłuszczowe, tak?
Dajmy im.
Dajmy. Jeżeli ktoś na przykład mówi, że nie je ryb czy nie lubi, no to mówię, no są i te inne źródła, źródła roślinne, są suplementy. Także dla każdego do wyboru, do koloru, bo niektórzy nie lubią, bo na przykład nie jedzą jakiegoś produktu, bo nie lubią. Inni mówią, że jest ciężko dostępny.